Witam. Proszę Państwa, postanowiłem zrobić to nagranie w odpowiedzi na filmiki z YouTube'a, które krążą po internecie odnośnie koronawirusa. Z Włoch, z Polski, no z innych krajów przychodzą takie różne filmiki, gdzie tam sytuacja jest ciężka i tak dalej. Ja od kilku lat mieszkam w Anglii, w Birmingham. No i chciałem powiedzieć, że co by nie gadać, wbrew stereotypom, że Angole flegmatycy, nieporadni, no to powiem Państwu, że od kilku lat nawet tutaj widzę, mają specjalne strefy wydzielone dla ludzi chorych na wirusa i tak dalej, na różne wirusy ogólnie. I tutaj też są przygotowani na koronawirusa, na zakażonych. Kilkadziesiąt przypadków jest ogólnie w Anglii, w Birmingham też już coś tam jest. No i sytuacja no, na świecie ogólnie jest poważna. Tutaj na razie ludzie sobie normalnie chodzą, żyją, proszę zobaczyć za moimi plecami. Wszystko funkcjonuje, tutaj w tą stronę, w tamtą. Także oni tutaj od 3 lat jestem tutaj. Zauważyłem, że oni mają specjalne strefy przygotowane na takie sytuacje i oni są gotowi już na przyjęcie takich ludzi. Tutaj nawet obok mnie jest strefa, w każdym większym mieście, dzielnicy są takie strefy. Tutaj akurat jest strefa taka wydzielona 1,5 mili na 1,5 mili. No i czekamy tutaj na jakieś ciężkie przypadki. Ogólnie te przypadki, które są teraz, to tam leczone są w domach, prawdopodobnie w szpitalach. No ale tutaj też już jest przygotowany sztab kryzysowy, także tu za moimi plecami jest specjalna strefa, Państwu pokażę. 1,5 mili na 1,5 mili. O, tu za tym murem. Powiększę, żeby było lepiej widać. O, to także oni tutaj mają naprawdę. Tu w Anglii wszystko się toczy własnym torem, bez paniki. Nic nie wykupują żadnych rzeczy tam ze sklepów, tak jak to jest w Polsce. Także nie słuchajcie tych głupot, że tam, nie wiem, jest koronawirus, panika na świecie, nie wiem, w Korei Południowej pękł lodowiec Pektu ponownie, Kim Jong-il z Kim Il-senem przekręcili się w grobie i tak dalej, i tak dalej. W Polsce podobno Kaczyński nawet swoje różowe rajstopki, w których biegał tam za komuny z koleżką po pokoju, pociął i zrobił maskę, bo jest taka panika. Nie słuchajcie bzdur, nic się nie dzieje. Tutaj jest wszystko dobrze. Jedynie pijaków meneli wygonili z głównej ulicy tutaj na Erdingtonie. Szkoda, bo mówię, podobno alkohol zabija wirusa. Oni się dezynfekują od środka i także oni są najbardziej odporni. Może ich wzięli, żeby pobrać od nich jakieś tam wymazy krwi i zrobić szczepionkę z tego. No w każdym bądź razie wszystko dobrze. Cóż to będę gadał, no nie panikować, nie bójcie się, nie słuchajcie głupot. Co tam jeszcze? Maskę nie noszę dlatego, że jest panika, ani dlatego, że boję się koronawirusa. Po prostu jestem taki ryjek bez imienia. Także spokojnie, pozdrawiam i tyle, no. Nie bójcie się. Co ma wisieć, nie utonie.